Hania i Kamil do mnie.
Marek też przecież.
Hania, Brazylia, lepsza noga linia.
Marek też, no jest. Andrzej też.
Kamil środek. Słabsza noga i
To wiem, no to ja już byłem. No to wiem, że długo mieszkał, ale że na jednym chodził też nie pamiętam już, no.
My idziemy na boisko numer 1. To my zaczynamy.
I na Gdańsku mieszkał.
Czy on jest on dużo starszy przede mnie, nie?
Po 60.
No to nie, to pokoleniowo nie ma szans.
Stań Hania do kamery. Orzeł reszka? Reszka.
Ty masz Igor środek, a ty masz półkowe, dobra.
Już? Tak. Chodźcie.
O, miałem to kolano.
Tak, chodźcie. Ja wiem.
No dobra.
O, tutaj. To jest dobre.
O, ładnie.
Nie masz tą monetę.
Dobra, ciemno.
Ale ja się obroniła.
Bo No, trzy treningi miałam.
Widziałeś, nie?
I Michał mnie zrzucała, mnie trenowała.
No to dopiero był trening. To wagi ze dwa można zaliczyć.
Tam kamery cały czas włączone są, tak Tomek?
Tak.
Tomek, tak? Ania?
Tak.
Kręci, kręci. Kręci, nie widzi.
Jeszcze się śmieję.
Druga też jest włączona?
Włączałam, ale mogę tak.
Ania, nie wiem, nawet włączam.
Ale tak
Spokojnie, on lewą nie umie.
Źle się tego słucha, nie?
Brawo Kamil!
Jak mają strzelać, to się strzela.
Hania obroniony.
Kamil, jak ty tak zaczynasz, to wiesz co?
Nie, z linii, ty bliżej. Tak, no. I prawą nogą, lewą. Hania. Nie, napisałem. Czekaj, Milora będzie. Weź rozbieg duży. Pa, jak się boi. Weź Hania rozbieg i jak będziesz kładła...
Hania, on na ciebie trzy treningi trenował, cały czas mówił, że Hania obroni.
Ładna obrona.
Tak, bo trenowała. Hania!
Zabijesz go.
Obrona dobra.
Egzekucja.
Ło!
Ej, dobre, to!
Kamil na kolanach.
Czyli tak, Kamil powtórzony, bo wyszedłeś z linii. Tak. Czekaj, Hania. Bramkarz.
Hmm? Nie wiem, chyba magii.
Bronisz to! Bronisz! Faul! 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 Żółta kartka.
Czerwona!
Żółta na razie. A już ci wpisałem obronione, to nie ma Kamila.
Stronniczy ten sędzia.
Nie.
Hania chyba na siłownię chodziła.
No, przypakowała.
Tego, że Hania wpadła, byś miała remis.
Tak,
Czekaj,
I teraz ja wiem, do kogo mówią.
Trzecia kolejka. Brawo, Kamil!
A Hania może
Ten śmiech. Dobry śmiech.
Nagracie to, nie?
Tak, i będziemy ten <laughs> ścieżka muzyczna, jak będzie źle wykonany karny, będzie.
Mocno, mocno.
Dobre!
O!
Strzela już dużo lepiej, nie? Niż rok czy 2 lata temu.
No.
Ty patrz i opowiadaj, ja będę tam.